Mamy dzisiaj pacjenta, który w zeszłym tygodniu przyszedł do nas ze stanem zapalnym i ziarniną w wale okołopaznokciowym. I dzisiaj mamy kontrolę, jak to wygląda na ten moment. Jakby się wyda
To są skutki wyrywania skórek.
skórek. Jak pan sobie wyrwał skórkę i się tak narobiło. Stan zapalny wchodzi w wał, to normalne, że palec robi się czerwony i on był też taki obrzęknięty.
Aha.
Dlatego ten, ten bandaż robiliśmy z takim naciągiem, żeby uspokoić ten, ten obrzęk.
Aha.
Na dzień dzisiejszy już nie ma obrzęku, ten kolor jest dużo bledszy.
Nie, nie.
On jeszcze potrafi się utrzymywać nawet do sześciu miesięcy.
O.
Tak, bo ta skóra musi się teraz pozłuszczać.
No, najważniejsze, że nie boli.
Się nie zbiera, ziarniny nie ma, obrzęku nie ma, rany również nie ma, tak jest, także jest naprawdę pięknie.
Nic.